Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiam sobie o tym, jak reklamować treningi personalne kobietom i jak reklamować je mężczyznom. Także koniecznie oglądaj do końca, ponieważ poleci sporo mięcha. Najlepiej przygotuj sobie coś do pisania. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, ja nazywam się Jakub Bober i prowadzę agencję Fitness Brand Elite, gdzie pomagamy trenerom zarabiać więcej i robić to w swoim własnym stylu. Także bez przeciągania lecimy z tematem, bo jesteśmy na plaży, jest tu jakieś 30 stopni Celsjusza, jest tu trochę gorąco, więc mam nadzieję, że tutaj nie wyparuję nagrywając ten materiał i nie spoci mi się klata przed zakończeniem wideo. Ok, lecimy z tematem. Numerem jeden, który musisz wziąć pod uwagę w momencie, w którym tworzysz reklamę, czy też jakby sprzedajesz trening, bo też sobie porozmawiam troszeczkę o tej psychologii sprzedaży, jest to, że kobiety o wiele bardziej podchodzą emocjonalnie do treningów personalnych i też do podejmowania decyzji zakupowych, aniżeli mężczyźni, ok? Kobiety są bardziej emocjonalne, mężczyźni są bardziej logiczni. Kobieta prędzej zapyta się ciebie, ok, zmieni się moje życie, czy się nie zmieni, ok? Natomiast facet prędzej zapyta się ciebie, ok, ale jak zamierzasz to zrobić, tak? Kobiecie w tekście reklamowym, w przekazie reklamowym będzie bardziej imponował tekst, że ok, zdobędziesz figurę swoich marzeń, tak, założysz wymarzoną sukienkę i to jest w tym momencie kobieta po prostu, ona już widzi, jak zakłada tą sukienkę, której nie mogła założyć, tak, bo wyglądała po prostu w niej grubo, a tak bardzo chciała ją mieć i ona już puszcza tą wodze wyobraźni, ponieważ gdzieś odgrywają po prostu grę te emocje. Natomiast u facetów będzie działało bardziej na przykład coś takiego bardziej prostego. Ok, zasady działania ze mną są dwie. Numer jeden, wdrażamy to, co działa. Numer dwa, eliminujemy to, co zbędne. Widzisz? To już taki prosty przekaz, typowo prosty plan, takie typowe konkrety z grubej rury, nie? Ciśniesz, gdzie chłop na to patrzy, mówi, o, konkret. No i gada sensem, nie? Polać mu, nie? <laughs> Więc śmieję się teraz, ale to są tego typu rzeczy, nie? Albo na przykład zasady ze mną są proste. Numer jeden, trening ma być treściwy i efektywny. Numer dwa, dieta ma służyć tobie, a nie na odwrót, tak? I widzisz, i znowu chłop widzi, kurczę, po prostu prostą logikę w tym wszystkim. Aha, oczywiście zanim przejdziemy sobie dalej, nie generalizujemy, tak? Zarówno kobiety będą ceniły sobie przekaz logiczny i też będzie grono facetów, którzy będą cenili sobie ten przekaz emocjonalny, ok? Każdy ma swoje marzenia i jesteśmy po prostu ludźmi, więc nie ma tak, że kobiety są takie, faceci są tacy. Mówimy tutaj o tendencjach, gdzie stanowią znaczne przewagi pewne grupy konsumentów, ok? Dobra.
Idziemy sobie dalej. Numerem 1, numer 2 to kobiety pozycjonują się wśród kobiet tym, że inne kobiety im zazdroszczą. Faceci pozycjonują się wśród facetów tym, że inni faceci schodzą im z drogi. I o co tutaj chodzi? Numer 1, jeżeli powiesz kobiecie, okej, słuchaj, no koleżanki będą ci zazdrościć, albo koleżanki będą oszołomione, będziesz mieć oszałamiającą, będziesz budziła zazdrość swoim, albo będziesz budziła podziw swoją sylwetką. I w tym momencie kobieta wyobraża sobie już, jak ona wchodzi do pracy, albo na przykład na rozmowę sprzedażowej, nawet bezpośrednio możesz powiedzieć, że wiesz, słuchaj, no zobaczysz, psia psie w pracy będą ci mówiły, wow, co ty zrobiłaś, że masz taką smukłą talię, okej? I ona sobie już wyobraża, jak te koleżanki mówią jej, ej, ale ci zazdroszczę tej sylwetki, o wow, jak ty to zrobiłaś, okej? Więc kobiety cenią sobie to po prostu, że jej koleżanki zazdroszczą, jaką świetną pracę wykonała. Natomiast faceci, wiadomo, chcą być po prostu tymi samcami alfa, tak? Chcą być po prostu tymi najmocniejszymi zawodnikami, nie? Więc u faceta na przykład powiesz, że wiesz, będziesz budził respekt swoją zbudowaną sylwetką, tak? Albo no kumple będą ci mówić, że z tobą to lepiej nie zadzierać, nie? Do ciebie to lepiej nie podbijać. Jeśli tutaj mówimy o rozmowie sprzedażowej, bo w reklamie no to będzie to tak troszeczkę brzmiało zbyt mocno, można by powiedzieć. Ok, zawracamy, lecimy w drugą stronę. Natomiast to jest też to, nie? Że u kobiet u facetów mówisz, ok, słuchaj, będziesz budził podziw swoją sylwetką, nie? Swoją dobrze zbudowaną sylwetką. I to jest też to, co trzeba mieć warto na uwadze, że po prostu facet chce, przepraszam, facet chce stać się tym samcem alfa, ok, w stadzie. A samiec alfa w stadzie cechuje się tym, że po prostu inni czują do niego respekt, inni do niego nie podjeżdżają, inni mu po prostu jakby nie fikają, tak? No nie każdy przychodzi na trening po to, żeby gdzieś tam kogoś przestraszyć, ale no jest taka duma, co nie? I w szczególności jeżeli jesteś facetem, no to wiesz, że jeżeli ktoś ci po prostu daje szacunek i wiesz, i w jakiś tam sposób okazuje ci to, mówi, dobra, spoko, stary, ja tobie w drogę nie wchodzę, no to jest takie, mówisz, kurczę, fajnie, okej? Lepiej niż na odwrót, co nie? Więc to jest kolejna kwestia, ok, przerwa na zmianę ręki, mikrofonu. Ok, jeszcze sobie tutaj poprawię chwyt. Dobra, już to mamy. Lecimy sobie dalej z tematem. Kolejna rzecz jest taka, że kobieta bardziej będzie szukać w tobie jako u trenera opiekuna, Facet będzie szukał w tobie lidera, czyli kobieta będzie bardziej szukała kogoś, kto powie jej: spokojnie, boisz się, obawiasz się, że nie dasz rady sobie zrobić, chodź, przyjdź do mnie, ja ci wszystko pokażę, ja ci wszystko wytłumaczę, tak? Natomiast facet będzie szukał kogoś, kto mu powie: okej, słuchaj, dawaj tutaj, wchodzimy na robotę, raz, dwa, trzy, z moją pomocą, kurczę, ogarniesz to szybko, zobaczysz, jak to sprawnie pójdzie. Widzisz, czujesz tą różnicę? Teoretycznie, że tak powiem delikatnie, tylko zmienił się vibe, ale to jest istotna różnica, ponieważ do kobiety mówisz po prostu tak opiekuńczo, ona chce, żebyś ty, chce się poczuć przy tobie bezpiecznie, niezależnie czy jesteś trenerką, no też nie bez powodu kobiety, nie bez powodu dziewczyny łatwiej pozyskują klientów, w szczególności gdy reklamują się tylko i wyłącznie kobietom, ponieważ kobiety szukają tego bezpieczeństwa i jeżeli kobieta widzi drugą kobietę, trenerkę, to ona mówi: o dobra, tam przy niej się poczuję bezpiecznie i tam się nie będę musiała krępować i lecimy, nie? Więc to wchodzi łatwiej. Natomiast faceci, wiadomo, że gdzieś tam trzeba delikatnie ten entuzjazm dopiero i poczucie bezpieczeństwa zbudować, tak? Ale to, co jest ważne u kobiet, właśnie mówisz spokojnie, nie bój się, jest, chodź, kurczę, ja ci wszystko pokażę, ze mną tu się możesz poczuć komfortowo, zobaczymy, jak to wszystko u ciebie wygląda i zaczniemy działać. Więc kobiety będą szukały w tobie takiego po prostu opiekuna, więc ważne będzie to, żebyś ty im mówił, że w porządku, bez żadnych obaw, słuchaj, przyjdziesz tutaj do mnie w miłej atmosferze, zobaczymy sobie, jak to wszystko wygląda, zajmiemy się tutaj tobą holistycznie i zobaczysz, jak twoja sylwetka poprawia się z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, ok? Natomiast jeżeli jesteś facet, jeżeli kierujesz swój przekaz do faceta, to on szuka takiego lidera, bo on bardzo często po prostu czuje się w jakiś sposób wybrakowany, to też jest ważne, mało męski w tym wszystkim, nieporadny, tak? I on szuka kogoś, kto, kurczę, po prostu poda mu tą pomocną dłoń, jakby wyobraź sobie, że ten jakby twój klient, ty jesteś poziom wyżej na tej skalnej półce, bo tobie się udało wejść, tak? Na tą skalną półkę, a on nie może sobie poradzić i ty jesteś tym takim, kurczę, tym lepszym zawodnikiem, który podaje mu tą grabę, mówi: dobra stary, wchodź tutaj, ja ci pomagam, pach, jest ta graba zbita, podajesz go, wciągasz go na tą wyższą półkę i on tam jest, jesteście tam razem, tak? Więc to jest ten vibe, który będzie mega pomagał ci w pozyskaniu faceta. I to jest też mega ważne, bo bardzo często mamy taką sytuację, gdzie przychodzi nam klient, przepraszam, reklamujemy się dla kobiet i ktoś dokładnie tak samo tworzy reklamę dla kobiet i tak samo tworzy reklamę dla mężczyzn, że tak, zapraszamy, będzie super atmosfera tutaj w naszym studiu albo u mnie na treningach ze mną, tak, poczujesz się bezpiecznie.
Facet niekoniecznie tego będzie oczekiwał od ciebie, tak? Facet będzie chciał, żebyś przyszedł, żebyś przyszedł po prostu, żeby przyszedł do ciebie, żebyś powiedział mu, okej, dobra, słuchaj, dawaj tutaj do mnie, ja wzniosę cię na wyższy poziom, robimy to i to i to, cyk, cyk i zaraz zobaczysz, jak tutaj odwracamy grę i przejmujesz kontrolę, tak? To też jest kolejna rzecz, która jest mega ważna. Facet lubi czuć kontrolę. Jeżeli ty będziesz się w swoich reklamach mówił mu, słuchaj, odzyskasz kontrolę albo przejmij kontrolę teraz nad tym, jak wyglądasz, przejmij kontrolę nad tym, jak się czujesz, to też będzie działało, to też będzie robiło robotę. Okej, kolejna rzecz to to, że kobiety mega cenią sobie atmosferę na treningu i to też będzie mega ważne. U kobiet działa mocno uśmiech na reklamach i to jest, kurczę, absolutna absolutność, tak? Jeżeli ty się... Kobiety czasami potrafią wybrać trenera na podstawie tego, jak on się uśmiecha. I ten się ładnie uśmiecha, ja pójdę do tego trenera, a ten jest poważny, to nie, bo tam, kurczę, musi być sztywno, nie? Ona musi wiedzieć, że na tym treningu po prostu jest sympatyczna atmosfera i nie będzie czuła jakiegokolwiek tam zagrożenia, nie? Czy tam, okej, momencik, przerwa na zmianę kamery, raz jeszcze. Dobra, następnym razem musi selfie stick wjechać, bo oj, ciężko. Dobra, więc teraz tak, kobieta musi czuć, że nie będzie żadnego zagrożenia, tak, na tym treningu z tobą. I ten uśmiech po prostu będzie to budował. On będzie po prostu redukował całe to napięcie, więc jeżeli ty powiesz, że u ciebie na treningach jest świetna atmosfera, tak, że sobie pogadacie, pośmiejecie się i ty już sobie pokazujesz to też jakby twoją mową ciała, tym, że jesteś uśmiechnięty, serdeczny, tak, to to będzie też robiło robotę. Natomiast jeśli chodzi o faceta, też jest to ważne, ale już nie jest to tak aż istotne. Tam nie musisz mieć takiego uśmiechu od ucha do ucha. Fajnie jak się uśmiechniesz, mówisz, a wpadaj, zaczniemy, będziemy działać, ok? Kolejna kwestia to też mowa ciała. My we Fitness Brand Elite dajemy całe szkolenie naszym trenerom, żeby przygotować się pod tym kątem do nagrywek, ponieważ to też będzie świadczyło o tym, czy przede wszystkim ty prezentujesz się jako lider, no bo mieliśmy sytuację taką, gdzie trener jest tak zestresowany, że nagrywa, ręce ma tak założone, głowę tak podkuloną i cześć wszystkim, jeśli jesteś mężczyzną i chcesz poprawić swoją sylwetkę, tak, i generalnie no reklama nie chwytała, no a za chwilę mieliśmy klienta, gdzie uśmiechnięty, otwarta postawa, jest ta gestykulacja, jest ta praca dłoni, tak, cześć, przyjmę 5 mężczyzn, którzy chcą wzmocnić swoje ciało, poprawić swoją sylwetkę i widzisz, i poleciał prosty przekaz, ale sam ten entuzjazm, sam ten vibe, jak on wyglądał, ten jego jakby uśmiech, ta otwarta postawa ciała, te konkretne ruchy, te konkretne gesty sprawiły, że Po prostu jego reklama zadziałała jak szalona, no, lidy wpadały jak szalone, więc był tutaj mega sukces pod kątem właśnie skuteczności reklamy. Także weź to też pod uwagę, czy nie jesteś po prostu taki podkulony, czy nie jesteś jakby po prostu zamknięty, czy po prostu od siebie przede wszystkim emanuje pewność siebie na tej reklamie, bo to też musi być. Pamiętaj, że to, co robisz cokolwiek, czy sprzedajesz kobietom, czy sprzedajesz mężczyznom, to jest po prostu jakby transfer energii tego, co robisz. Także tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, więc pamiętaj za każdym razem, że sprzedając kobietom musisz mieć na uwadze to, że one troszeczkę inaczej myślą, po prostu słuchają, oglądają inne filmy, mają troszeczkę inne wartości, jeśli chodzi o tą swoją jakby hierarchię. To jest ważne, żeby one czuły się przede wszystkim bezpiecznie, żeby był ten entuzjazm. Natomiast u facetów musi być to, kurczę, konkretne, tam musi być dobra, wpadaj, słuchaj, zrobimy konkretną robotę, kurczę, będzie dziarsko, będzie ekstra, nie? Także tak to mniej więcej wygląda. Wdrażaj sobie to za każdym razem, pamiętasz, miej te rzeczy na uwadze, które ci powiedziałem, niezależnie od tego, czy nagrywasz dla kobiet i czy nagrywasz reklamy dla mężczyzn, zarówno w twoim przekazie, w twoim kontencie, a w reklamach to już w ogóle. Także dziękuję Ci za obejrzenie do końca. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś mi suba, bardzo Ci o to proszę, pomoże mi to docierać do większej ilości trenerów. No i też zostaniesz poinformowany o nowych rzeczach. <coughs> Jeśli jeszcze nie widziałeś mojego Instagrama, zapraszam Cię na mój Instagram, a jeśli chcesz docierać do lepszych klientów, robić skuteczniejsze reklamy, rozwiń to, co widzisz poniżej. Znajdziesz tam linki do moich szkoleń, do mojej wiedzy i zobaczymy, w jaki sposób możemy wznieść Twój biznes trenera na lepszy poziom. Tymczasem dziękuję Ci za oglądanie do końca. Wszystkiego dobrego. Pozdrowionka. Cześć.